O to chętnie. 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 Wiesz co, w zimie możemy ten, w zimie możemy u mnie na sztuczny, a w lecie u ciebie. No tak, to jeszcze lepiej. Masz balona, to pójdziemy. A nie. Szeroko, wysoko, Adam wysoko, Bartek wysoko. I wprowadzamy. Popatrz. I gramy, tak. I gramy. Dobra, łapiemy, łapiemy już. Dwóch stoperów jest bliżej siebie. Brawo Ignacy za powrót.
Brawo, brawo, brawo!
Twardo, twardo, twardo.
Najważniejsi są kibice.
Odbieramy. Środek, środek. Brawo. Filip, pracujemy.
Do tyłu tam jak mamy. Do Adama, wycofać. Do Adama, do Filipa i tym ze strzałem. Adam, Adam, Adam. Tam, tam jest Filip, tam jest Filip, tu jesteś ty.
Błagam was, to jest liga srebrna.
Dobra, i uporządkować.
Grupa srebrna, a nie złota, no błagam.
Brawo! Budujmy! Nie, dziękuję, nie, nie, kawę piłem już dzisiaj, nie. Ale nie, właśnie coraz mniej, bo y, muszę wagi pilnować. Schudłem ostatnio, także muszę się pilnować.
A nie użyłem wagi, bo mi pogrubiał, wiesz?
Mhm. Zostałem. Ale dobrze chciałem. Uderz. Brawo! To jest bardzo dobre!
Rzutkę w bok.
Nasza, nasza.
Ej, Słopek.
Zasadził mu chłopie...
I stój.
Chłopie zasadził mu takiego chłopa.
Grajcie krótko, macie dwa na jeden. Patrzcie, jak macie taką sytuację dwa na jeden, to grajcie krótko, macie dwa na jeden. Nie ma tu spalonych, można zagrać z powrotem.
Atakujemy piłkę! Piłka nas interesuje! Filip, piłka!
Wicher, szybciej pozycję odbuduj. Póki mamy czas. Bartek, popatrz, Oliwier. Brawo, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Bart, Oliwier, to jest twój, Bartek wyżej.
Jest Adam. Prowadzaj, masz miejsce.
Gra przekątną. Jedziemy, odbieramy. Odbieramy. Oj, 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 oj. Wicher!
Dobrze.
Wicher! Szybciej reaguj, za, za dużo spacerujemy.
Dziękuję, ja się kręcę jako obsługa.
Bartek, nie wyżej. Nie, naprawdę, naprawdę.
Dalej, konsekwentnie, gramy to samo.
Dobrze, dobrze.
Chodź jeszcze, Igor, chodź Igor.
Laty rosną!
Tak jest, zabieraj.
Jeszcze. Świetnie, graj. Świetne przyjęcie. Świetne przyjęcie. A ja bym już nie podawał, ale pięknie podałeś. Brawo! Świetna akcja, brawo!
Ale Ignac
Super wejście, Ignacy. Ignacy jest odkryciem yy, tego yy, weekendu.
Kryciem, wcześniej grał na obronie.
A na obronie też dobrze gra. Graj, nie sędziuj. Słopek, masz papiery sędziowskie? Daj panu się wykazać.
Filip, podejdź bliżej. Można z Filipem.
Światło bramki.
Adam, wejdź. Jest Filip. Aj, aj, aj.
Alan jest ustawiona, światło bramki, będzie większa szansa. A jak nie, to gramy krótko. Uderz. Uderz. Dobre. Dobre, trudno miałeś, dobre. Bartek, odbuduj pozycję. Odbuduj, Bartek. Oli. Dobra, wołaj Bartka. Słopek, gdzie idziesz? Patrz, gdzie jest piłka. Słopek, na środek, dawaj. Musisz obserwować, gdzie jest piłka, wiesz? I wtedy będzie ci łatwiej.
Dobra, jest nasza, jest spoko, spoko. Adam, a Benek, gdzie ty biegniesz?
Jak Oliwier idzie w lewo, to ty idziesz do środka, a zostawiasz prawą stronę.
Benek! Dawaj do środka. Jest Szymek, jest Szymek.
Jeszcze. Twardo. I jeszcze.
Idź na to.
I to jest to. Brawo! Bramka. Nie. Jak to nie wpadło?
Dobra. I czas, czas. Nie wybijaj. Świetnie, Mikołaj. Tylko dokładnie, ale samo przyjęcie super, poczekałeś. Środek, Słopek, środek.
Tu, po co mi tam idzie?
Podanie, podanie. Słopo, po odbiorze podanie. Wicher, pracuj w defensywie.
Słopek plecy! Brawo! Dokładnie!
Gramy. Wicher, trochę więcej aktywności w środku.
Igor!
Jak nie mamy piłki, bo jak mamy piłkę, jesteś mega aktywny. Nie mamy piłki, nie jesteś aktywny. Yy, szukaj Bartka, idź wyżej, yy, idź wyżej.
Jest Adam! Szeroko!
Szukamy ruchu, szukamy, yy, chcemy po ziemi dostać piłkę.
Jeszcze!
Słopek środek, wojska.
Linia!
Pracuj. Czas.
Tak, poszło, panie sędzio!
Brawo, brawo, chłopaki!
Jest Adam!
Najtrudniejsze wybrałeś, ale brawo. Brawo, kurczę, ale obronił. Świetnie, brawo. Jak on mu to złapał? Nie? Same widły mu wyciągnął. Zostań, Słopo, zostań.
Eee, spokojnie, Adam!
Musimy grać na krótko. E, Robi, grajmy na krótko, bo wszystkie wrzutki mamy niecelne. Zaraz wejdziecie, każdy wejdzie, tylko jeszcze dwie minuty. Środek. Odbieramy, odbieramy. Odbieramy.
Szeroko!
Siatki za e, Filipa na dziewięć e, i Jamrow za e, na prawą pomoc za Ignacego.
Masz go! Brawo, Filip!
Walczymy, pracujemy. Za mi pół minutki wchodzicie, dobrze?
Leon, lewe, lewe skrzydło. Filip, le, Igor, chodź, chodź, lewe skrzydło. Wracaj teraz, bo nie mam piłki.
Brawo! Znowu obronił. Brawo, Bartek!
Filip, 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 tam gdzie Benek, a Benek wyżej!
Decyzja była super.
Alan, ruch, ruch, ruch!
O, o, przeproś, przeproś, przeproś. Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Brawo!
Wysoko. O właśnie. I tak raz, i tak. Spokoju, spokoju trzeba, spokoju trzeba. Nie kiwam, tylko gram. O właśnie. I gram. Gram, do. Graj, graj na wolne pole.
Aj, brawo, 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 chłopaki!
Pracujemy.
Wiary mamy jeszcze dużo czasu!
Czas, czas.
Adam, do boku wyprowadź piłkę, nie przyjmuj do środka, do boku.
Złap krycie. Popatrz, lewa ręka, Bartek.
Sopek, być, bądź w asekuracji. Nie, nie, Sopek, nie chodź, nie chodź.
Tak, tak.
Właśnie o tym mówiłem.
Utrzymaj się.
Dobra, chodź, chodź Jamro. Chodź, chodź Ignacy.
Jeszcze.
E, Filip, chodź. Filip, szybciej.
Tak.
Chodź szybciej, brawo, bardzo dobrze. Super dobrze. Brawo. E, Bunio zaraz na lewą stronę, Adaś zaraz też powiem gdzie. E, Bartek pójdzie do środka. Bartek pójdzie do środka, Witek wejdzie.
Zabieraj, zabieraj! Patryk mur, Adam mur, szybciej. Benek mur. Filip mur, Filip mur.
Brawo, brawo, dobra akcja, zbuduj środek.
Benek, przy zawodniku, przy zawodniku. Leon, dołóż do muru, Leon, dołóż do muru.
Jasiu, pilnuj dobitki.
Szymek, Szymek, ustaw się.
Wracasz. Czas, czas. Po piłkę, po piłkę, Wicher, po piłkę, ty.
Benek, nie zasłaniaj! Benek, nie zasłaniaj!
O to chodzi. O to chodzi, brawo. Pracuj siatki, pracuj mocno, mocno pracuj, tak. Graj. Jak nie masz gdzie jest tył. Nie zawsze do przodu, odbieraj. Brawo, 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 brawo.
Gramy dłuższą, gramy dłuższą, Adam wyżej. Mocna.
Eee, chodź Adam. Eee, co jest, wolny? Hej, szybciej, szybciej się obracać się. Łap krycie.
Czekaj.
Oli, e, Mikołaj, obserwuj.
Możesz, bo nie ma gdzie.
Łap krycie, jak zagra, jak zagra, e, poszedł ten.
Dobra, jest nasza.
Przeszkodziłeś mu w interwencji. Przeszkodziłeś mu w interwencji.
Chodź jeszcze bliżej, chodź jeszcze bliżej.
No, stałeś mu na linii rzutu.
I jest mocno.
I dawaj, dawaj, dawaj.
Graj, graj.
Na lewą, Bartek wchodzi niżej, Oliwier na prawą, słupek.
Adam, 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 gdzie ty się spieszysz?
Pracujemy, pracujemy.
Po, powolutku. Tak jest.
E, bar, e, tak, dogadajcie się. E, Sopek, chodź, chodź. Oliwier, prawa obrona i Bartek idzie potem na lewą obronę.
Mocniej. Mocniej do Patryka.
Bartek na lewą. Piątka. No to wy się dogadujcie.
Czas, Benek!
Tak! Bramka? <laughs> Tu mamy farta.
Benek, spokojnie, czas był!
Dobrze, o to chodzi. Jeszcze do boku. Ale pracujemy, Jamro, pracujemy!
Adam, dłuższa, dłuższa idzie, dłuższa idzie, chodź do środka! Mocna, ale walczymy o to, Benek, walczymy o to!
Raz i strzał, raz, ale czemu?
Walczymy o to!
Uderz. Świetnie! Brawo, Jamro! Brawo za decyzję!
Ja zakładam tańczy na jeden, jeden gwizdek.
W tym, w tym układzie, jak Szatki stał na środku bramki, nie miał nikogo, to sobie może nas, jak jesteście w takiej sytuacji, możecie przyjąć i wystrzelać. Odegrał, strzeliliśmy bramkę, super. Ale on był w idealnej sytuacji, nie na środku bramki. Bunia, jeszcze chwilkę i ty wejdziesz. Brawo, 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 brawo. I jeszcze nie wiem. Pracujemy! Powinno być więcej niż jeden. Pracuj, pracuj, pracuj! Pracuj! Siądźcie sobie na razie, dobra? Grałeś dziesięć minut, też inni muszą grać, przyjechaliśmy na turniej. Brawo, pracuj, siatki! Pracuj, pracuj! Pracuj, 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 Jamro. No! Nie, nie.
Brawo, czas, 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 czas! Dawaj, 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 dawaj!
I gramy gra
Uwaga, uwaga. Patryk, czujnie, bo zaraz będziesz miał piłkę.
Wraca! Teraz daj mu!
I dłuższa.
Hej, szybciej, obracaj się! Jamro, obracaj się, obracaj się, Jamro!
Jeden na jeden.
Nie wiem, siądźcie. Hej, tak, żebym miał krok wyżej. Oliwier, krok wyżej.
Chodź, chodź po linii, chodź po linii, bo on ci chce zagrać.
Łap krycie, Oli!
Dokładnie, Patryk jest.
Odbieramy!
Filip. Walczymy.
Nie wchodźcie, nie wchodźcie tak głęboko. E, atakujemy piłkę, atakujemy piłkę. Weź, weź go, weź go wyprowadź.
Patryk, chodź. Dobra, nasza będzie, brawo. Brawo, spokojnie, zostaw Adamowi.
Adam! Przed, przed, tak, tak jak teraz, tak, o!
Gra mocna linia.
I teraz
Dawaj, dawaj, dawaj.
ziemia, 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 ziemia. Odbieraj. Piłką, piłką, Bartek. Graj, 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 graj. Pracuj, pracuj teraz mocno, pracuj, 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 Alan. Brawo. Jeszcze, bra, brawo. Brawo.
E, chodź, Bunio, chodź i Filip chodź. Filip na sześć za Wichra, e, za Jamra na prawą e, Bunio.
Konsekwentnie dalej, dalej to samo.
E, Ignacy na prawą obronę za e, e, tego, Ćwilączka. I za Bartka ty na lewą. Na odwrót. Ty idziesz na lewą, a ty na prawą. Kryj środek, Bartek!
Brawo, nasza będzie. Pomogę panie sędzio.
Odbieraj, odbieraj, odbieraj.
Że mogę to żeby strzał z lewej.
Pewno. Brawo. Dobry strzał, jeszcze siatki. Dobrze, Adam, dobra decyzja. Panie sędzio, zmiana! Wołać sobie, wołać. Oliwier, Bartek, Jamro, yy, Wicher, dawać, dawać, szybciutko.
Brawo.
Brawo. Bardzo dobrze, brawo, brawo, Jamro, brawo, masz bramkę. To jest najważniejsze, chodź. Hop, odbieramy, mocno. Bardzo dobrze, ale czemu jesteś niezadowolony? Powiedz mi. Ciężkie, ciężkie grą, nie marudź.
Dobrze, słupek.
Bądź, bądź zadowolony i ciesz się z tego, że grasz i że możesz mieć bramkę. Ale ja widzę minę twoją, jak się kręci.
Gramy, gramy chłopaki.
Świetnie, świetnie, dobrze Filip ciałem.
I dalej, to samo.
Twardo, Filip mocno w środku. Tak, ale siadajcie teraz. Macie pięć minut odpoczynku i potem wchodzicie.
Nie daj. Dobra, dobra.
Siadamy.
Gramy, gramy chłopaki. Głowy do góry, mamy jeszcze dziesięć minut.
Kurczę, powinni mu zabrać ten megaton. Szybciej, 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 za długo. Świetne podanie, brawo Skopek.
Chodź Adam, chodź Adam, chodź Adam, chodź.
Odbieraj, odbieraj.
Mocna, siła.
Odbieraj, brawo.
Chodzimy.
Ignacy, asekuracja, świetnie. Mikołaj podpowiada, siadamy chłopcy, bo to przeszkadza.
Trzy razy nam
Ci obroni ten dwa razy. Spróbuj mu niżej, bo górę bardzo dobrą ma. Spróbuj mu niżej.
Trenerze, ale tam co od poprzeczki się odbiło, to był tunel.
Może, nie wiem, stąd nie było widać, wiesz?
Ja byłem bliżej.
Ale strzał był ładny. I graj, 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 graj. Nawet nie wrzucił, no jeszcze raz. Jeszcze raz, asekuracja. Chodź bliżej, Adam. I jedź, Filip.
Dobrze, dobrze, asekuracja, gramy. Brawo, bramka.
Teraz, teraz. Aj, był moment. Filip, szybsza decyzja. Odbieraj, słopo. Odbieraj.
Podnośmy sobie piłkę.
Do góry, do góry, czas, czas.
Nasza jest.
I do, do odbioru, do odbioru, do odbioru.
Alan, czemu na przykład teraz nie krzykniesz łap do Mikołaja?
Hej, do odbioru, Bunio, łap krycie.
Żeby ty go łapał.
Przyjąć, uderzyć.
Jeszcze raz.
O Jezu, sami sobie gole strzelamy.
Czas, czas, spokój. Szeroko, wysoko. Czekaj, czekaj. O właśnie. I teraz.
Plecy! Plecy!
Za długo trzymamy piłkę. Ale czy...
Słabo z Ignacem, jak idą wszyscy W T, wtedy będzie łatwiej. E, ciutkę wcześniej.
A dobre strzały?
Filip z Buniem, szybciej piłką.
No, szczególnie ten rzutu wolnego, co w ogóle w bramkę nie trafiłeś. Nie dotykaj statywu.
Idź Bunio wysoko, idź Bunio wysoko. Idź wysoko, Adam.
Oni dwa strzały w bramkę i dwa zagrożenia.
Adam, idź wysoko. Filip po piłkę.
Filip jest!
Ty decydujesz. Nie, na największego jak
Dobra akcja, dobra akcja, już wracamy!
Odbieraj, odbieraj.
Igor, chodź tutaj, Igor, chodź szeroko, Igor!
Odbieraj, odbieraj.
Tak, ty masz być tu!
Odbierajcie to!
Czas. Okej.
O właśnie. I jeszcze, jeszcze, nie strać, nie strać, masz tył. Za dużo Filip, za dużo, masz tył jeszcze.
Patryk jest linia. Patryk jest linia.
Filip, Filip, tylko stracimy bramkę. Ale jeszcze nie błąd. I gramy dalej, nie musisz za każdym razem do przodu.
Tak.
Na środku jak stracisz, to jest problem. E, Szati, bądź aktywny. Szukaj Szatiego. O właśnie, o właśnie. Szati, no ale on był za tobą.
Jest tył, jest tył! Jest tył! Dobra, rożne, dobra.
I też widzicie, jak sędzia sędziuje wszystko, wszystko na ała.
Eee,
Ktoś krzyknie ała, to jest od razu faul.
jak będzie zmiana, Zabunia do środka za Filipa.
Igor.
Eee, Bartek, ty wchodzisz za Adama na lewą stronę, eee, a ty wchodzisz za Ignacego na lewą obronę. Odbieraj.
Jezus, co za wybicie, co za wybicie.
Nie żyjemy na dobitkę! Nie chcecie zdobyć bramki!
Zostaw Filipowi, zostaw Filipowi!
Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze. Jeszcze.
Mikołaj, twoja!
Nie chcesz zdobyć bramki!
Ile teraz?
Jeszcze nie. Jeszcze pół minuty. No, Szati.
Wracaj, Benek.
Uderz!
Brawo, brawo! Środek, Filip, środek.
Jest linia.
Do tyłu. Do piłki, do piłki, do.
Jest Szymek, jest Szymek. Szeroko, szeroko.
Pracujemy. Środek, środek.
Wracaj Adam, wracaj Adam, wracaj Adam.
I pracujemy, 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 tak.
Walczymy o to, walczymy o to, walczymy o to.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze Słopo. Jeszcze Słopo do piłki.
Dobra, trudno, Adam do tyłu, już do tyłu wycofuj.
Ale miałeś farta, że Ignacy, Ignacy, to trzeba iść do po, pomocy koledze, a nie cofać. Ignacy, tu trzeba iść, tu.
Czujnie, czujnie, czujnie cały czas.
Nie cofać. Czekaj. Zmiana, wołajcie.
Łapiemy.
Szybciej, szybciej, wołamy.
I linia.
Mówiłem ci, za kogo wchodzić, daj ci
Graj, graj mu. Nie, jeszcze Igorowi będę.
Grzesiu, Grzesiu, dawaj!
Pierwsza!
Grać na takiej dziwnej pozycji. Każda strata.
Adam!
Dokładnie, Jana, dokładnie!
Adam!
Przymierz to!
Adam, teraz spokojnie, bo już miałeś piłkę uspokojoną, nie w piłce.
Podania, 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 w tej dziury, dobra?
Pięć minut, chłopaki.
Nie możesz drugi raz poprawiać, bo ci zabiera i jest to samo.
Dalej cofamy. Benek, dawaj do środka, bo tam, bo tam zawodnik zbiera wszystko, tam koło niego.
Pracujemy, asekuracja i gramy do przodu.
Szymek dłuższa będzie, Adam, chodź do środka.
No i dobry pomysł, tylko troszeczkę dokładnie.
Szymonio.
Odbieraj teraz, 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 teraz.
Brawo.
Do ziemi. Bartek, ty!
Adam, wracamy.
Dawaj, dawaj, Miki, piłę!
Benek, obróć się, Benek, obróć się, pograją. Szymek. Wyblok! Podejdź.
Brawo, bardzo dobrze, bardzo dobrze, chłopaki! Gramy więcej wiary, więcej wiary!
Światło bramki.
Łapiemy, łapiemy!
Zostaw Filipowi! Adam, nie idź do przodu, Adam, nie idź do przodu.
I dawaj, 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 dawaj! Odbieramy! Odbieramy! No, no.
Plecy!
I utrzymaj się, nabij głowę. Yy, odbieraj słopo, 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 środek!
Chodź, Adam, chodź Patryk, chodź Patryk! Wojtek, Wojtek, zmiana, Wojtek, zmiana!
Oliwier! Gdzie idzie ten Oliwier? Oliwier!
Wojtek, szybko, szybciej!
Chodźcie, musicie usiąść, dobra?
Graj, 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 graj. Przewagę mamy.
O, szeroko słopo!
Tak jest, dobra, w porządku jest, okej.
Środek! Środek, szati! Szati!
Ja pierdolę.
Brawo, brawo, brawo! Pracujemy!
Darek, wracaj do ustawienia!
Brawo, szati! Tam biegniemy, bo to jest na bramkę. Odbieraj. Te, da, ty, szyb, szybciej, Słopek! Słopek, szybciej! Przeproś! Ustawiamy! Szati, szybciej! Chodź, e, chodź do, do obrony. Bez napastnika zagramy. Szati zejdzie. Albo, albo czekaj, jeszcze teraz jest. Złap krycie! Złap krycie! Przed sobą! Jamro! Łapcie krycie!
Czas, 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 zabieraj się, zabieraj się do tyłu przodu!
E, panie sędzią! Brawo!
Panie sędzio, popycha go, popycha bramkarza.
Brawo, brawo, brawo. I wracaj Adam, wracaj Adam.
Gramy, gramy chłopaki, jeszcze mamy dwie minuty.
Tati, gramy na środku grać, na środku. Na szóstce.
Igor szybko, Igor szybko, Igor szybko.
Jeszcze będzie, dawaj, dawaj, jeszcze będzie mieć sytuację. Do góry, do góry, do góry, do góry.
Patryk tu, Patryk tu, Patryk tu, dawaj. Zabieraj, zabieraj. A nie, zabieraj sobie do ziemi. Do ziemi zostaw ciałem i próbujesz odwrócić.
Łap krycie, łap krycie, łap krycie. Idź Jawno, tam idź.
Na kogo?
Teraz zabieraj. Mocniej, Patryk. Pierwsza głowa. Idziemy wyżej, Adam, idziemy wyżej, Adam, idziemy wyżej, idziemy wyżej, idziemy wyżej, idziemy wyżej. Mocno.